Pamiętacie, jak jakiś czas temu na rynek polski Ogry Games wypuściło grę pod tytułem Roll Player? Ta wiecie, gra, w której konstruujemy postać, jak w klasykach gier komputerowych, przechodząc przez klasyczne statystyki i sprawiając, by już za chwilę zaczęta przygoda była przyjemna, bo nasza postać jest epicka jak przygody, które nas czekają. Pewnie kojarzycie, bo o grze było dość głośno, ale wiele osób jej zarzucało, czy stawiało raczej takie pytanie, a jakby to było, gdybyśmy naszymi postaciami ruszyli robić to, co w każdym dobrym er pe gie robić powinniśmy.
A co powinniśmy? Oczywiście zabijać potwory, kosić za to doświadczenie, pojawiać się w karczmie, licząc nasze rany, jak również nabywać epickie przedmioty. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja mam na imię Piotrek i będę waszym dzisiejszym przewodnikiem po grze Roll Player, a dokładnie dodatku do tej gry, czyli Monster and Minions, który właśnie próbuje się ufundować na platformie Wspieram to i jak już co po niektórzy zauważyli, ten dodatek poza oczywiście rzeczami, które znajdują się w nim, niesie jeszcze najważniejszą rzecz, której tej grze po prostu brakowało. Sens. Zapraszam na materiał. No dobra, ale co w potworach i sługusach, ponieważ tak ma brzmieć polska nazwa tego dodatku, możemy znaleźć. Znajdziemy oczywiście instrukcję prostą, krótką i treściwą i rzeczywiście start od czytania do momentu, kiedy zagramy sobie w Roll Playera z dodatkiem nie będzie jakoś długi. Epicki znacznik pierwszego gracza! Nie no, poważnie. Bloczki, na których po grze będziemy mogli sobie zapisać, jak wyglądała nasza fantastyczna postać i pochwalić się znajomym. Kurczę, nie musieli tego dodawać, a naprawdę to jest fajne. Uber dopakowane kostki. Jakbyście w tym momencie zapytali, co się w nich zmieniło, macie zagadkę. Przyjrzyjcie się dokładnie, zastanówcie się, co się w tych kostkach zmieniło. Te kostki są kładzione na kartach waszych postaci według standardowych procedur, ale co tu jest nowego? Z rzeczy, które się nie zmieniły, znajdziemy pięć kart postaci. Te karty postaci są w wersji męskiej i żeńskiej, a odróżniają się od siebie pewnymi elementami przy sile, zręczności czy innych statystykach, które są czasami na plus, na minus, w zależności od rasy, którą przyjdzie nam grać. Każda klasa jest dwustronna, na każdej znajduje się umiejętność, czyli można powiedzieć po staremu, tylko po prostu mamy na razie większy wybór. Mamy również zestaw nowych kart do sklepu i teraz dlaczego trzymam to w dwóch rękach? Ponieważ w jednym trzymałem zestaw znanych Wam już broni umiejętności, które były w podstawowej wersji gry, tutaj po prostu mamy ich nowe rodzaje, natomiast w drugim ręku miałem coś, co nazywane jest scrollami, czyli pewne rzeczy, które jeśli kupimy za kwotę, która jest tutaj wskazana, od razu natychmiastowo wywołują pewne konkretne działanie, czyli takie czary. Czyli co konkretnie możemy zyskać? Natychmiast dostajemy trzy złota za każdą broń, którą mamy. Na przykład możemy zmienić jedną kostkę na swoim charakterze na dowolną inną wartość na tej kostce, jak również dispel, czyli na przykład dostajemy trzy złota za każdego skilla, który mamy. Oczywiście tych kart jest na tyle dużo, że jest co robić. Nie mogło zabraknąć nowych kart charakterów? I żeby zamknąć element ze starymi nowymi elementami, trzeba jeszcze powiedzieć o kartach historii, których jest naprawdę dużo, zawierają nowe historie, a co najważniejsze, nowe kombinacje, dzięki którym będziemy zyskiwali punkty chwały. To teraz pora na nowe cudeńka. Nowe, dłuższe karty kolejności rundy. Te są dłuższe niż te z podstawowej wersji gry, co oznacza ni mniej, ni więcej, że po pierwsze zmienili czcionkę, po drugie dodali niewiele w sumie rzeczy, a najważniejsza rzecz, która Was w tym momencie interesuje, to jest e, sklep. Kiedy idziecie do sklepu, możecie, możecie klasycznie kupić kartę, wrzucić jedną kartę, dostać dwa golda i co? I iść na łowy. I tym się teraz zajmiemy. Ponieważ na początku gry będziecie musieli wybrać je, wylosować lub zrobić to w dowolny inny sposób, wybrać jednego potwora, który będzie takim głównym badassem w waszej rozgrywce, z którym zmierzycie się dopiero w momencie, kiedy uzupełnicie wszystkie kostki na waszej karcie postaci. Wtedy ten dziwny potwór stanie przed wami, a wy waszą dopakowaną postacią będziecie starali mu się dokopać. Ale zanim dojdziemy do tego wielkiego potwora, trochę czasu przeminie, dlatego zajmijmy się najpierw przygotowaniem i zmianami w przygotowaniu do gry związanymi z tym dodatkiem. Jeśli wybierzemy sobie już takiego gigantycznego trolla, musimy wybrać również spośród trzech na każdy element, czyli lokację, przeszkodę i atak, musimy sobie wybrać jedną kartę. Na tej jednej karcie będzie znajdowała się jakaś taka specjalna rzecz, którą musimy podejrzeć, a ta specjalna rzecz będzie powodowała, że w dużej części będziemy pozyskiwali kości ataku, którymi będziemy atakowali tego potwora na sam koniec rozgrywki. I standard tutaj jest dosyć klasyczny. Jeśli na koniec pokonamy jak najlepiej tego przeciwnika, czyli na kostkach uzyskamy największy wynik, po prostu dostaniemy jeszcze więcej punktów chwały doliczane do naszego ostatecznego wyniku. Ale tak jak powiedziałem, to jest dopiero na końcu, ponieważ w trakcie gry, tak jak Wam pokazałem, poprzez opcję sklepu możemy kupować, ewentualnie wywalić kartę, żeby pozyskać złoto, lub możemy zaatakować jednego z minionów. To nie jest tak, że sobie wybieramy, tylko mamy miniony słabsze i lepsze. Klasycznie powstają w ten sposób, że umieszczamy jeden stos na drugim, no i kładziemy sobie, odejmując część kart, w ten sposób. No i tutaj będzie czekał na nas potwór. Za pokonane potwory będziemy pozyskiwali punkty doświadczenia. Potwory mogą spowodować, że dostaniemy jakąś jeszcze specjalną nagrodę lub ewentualnie dostaniemy ranę, co generalnie przyjemne nie jest. No to przejdźmy może do pojedynku z dowolnym potworem. Tak więc, drodzy Państwo, zapraszam na pojedynek ciemnego elfa, który jest obrońcą, w dodatku asasynem i zagubionym w czasie. Do tego wszystkiego ma proste statystyki i poszedł sobie ze sklepu zapolować na gigantycznego skorpiona. I teraz co się dzieje? Na samym początku otrzymuje jedną kość w standardzie. Dlaczego? Bo po prostu tak.
Dalej patrzymy, iloma kostkami dalej będziemy rzucać i na każdej karcie macie w tym momencie napisane, na przykład tutaj dostaję jedną combat e, kosteczkę za każdą czerwoną kostkę na mojej karcie charakteru. W tym momencie mam raz, dwa, jeszcze dwie kosteczki. No ale stwierdziłem, że w tym momencie będzie to nieco za mało, aczkolwiek spokojnie wystarczy. Mogę sobie również dokupić tyle kosteczek, ile chcę, o ile pozwala mi na to pieniądz. Każda kolejna kostka to jest jakiś tam compound, który pomaga mi go zlać i ta kostka kosztuje dokładnie pięć monet lub ewentualnie jeśli wydam trzy punkty doświadczenia, które zyskuję za pokonane potwory, będę mógł dostać sobie jeszcze jedną kostkę. Ale załóżmy, że tego nie robię. Turlam, turlam i teraz Piotruś pokazuje swoje epickie szczęście. No proszę, rzuty. Jak ta lala. Dostałem sześć, pięć, jedenaście, dostałem, łącznie mam piętnaście. No i teraz sprawdzam na karcie tegoż potwora. No i sprawdzam, czy jestem tu? Nie. Czy jestem tu? Nie. Jestem tu. Tak, dokładnie. Pokonałem go na dziesięć plus, więc on staje się moim trofeum. To może być czasami istotne. Dostaję trzy kosteczki doświadczenia, jak również dostaję taki specjalny znacznik, który w przyszłości może się przydać. No i tak właśnie wygląda walka z tymi mniejszymi potworkami. Ale dobra, pora na nasz epicki pojedynek naszego ciemnego elfa i wszystkich innych postaci biorących udział w grze z gigantycznym trollem. No i teraz jak to wygląda? Na samym początku dostajemy jedną kosteczkę w standardzie od i po prostu. Ale pamiętacie, kiedy wam mówiłem, że mamy takie trzy tajemnicze karty? Kiedy te karty przestają być tajemnicze? Po pojedynku z minionem, ponieważ żeśmy go dorwali, dopadli, nie mam pojęcia w jaki sposób, ale pozyskaliśmy informację i jeden gracz, który to oczywiście zrobi, może podejrzeć sobie jedną kartę, zaczynając oczywiście od lokacji. No i sprawdza, co tutaj jest napisane. Te informacje pozwolą mu tak budować postać, żeby był przygotowany na walkę, w tym przypadku z gigantycznym trollem, bo jedna kość dostana w standardzie plus wszyscy gracze, którzy mają trzy albo więcej zielonych kości, dostają Combat Dice. Bardzo proszę. Dalej, wszyscy gracze dostają jeden punkt doświadczenia za każdą zieloną kostkę na charakterze. Na razie tego nie będę robił, ale doświadczenie też jest istotne, ponieważ trzy doświadczenia dają jeden Combat Dice. Do tego wszystkiego, jeśli wydamy jeden punkt doświadczenia, możemy sobie przerzucać te kosteczki już po rzucie. Bardzo fajna rzecz. No i sprawdzamy ostatni element, że dostajemy dwie kosteczki walki za każdą zieloną kość na zręczności. Mam aż dwie, więc dostanę, bardzo proszę, raz i dwa. I rewelacja. No i w tym momencie będziemy już rzucać. Tak więc bierzemy wszystkie kosteczki w dłoń i turlamy. Dokładnie jest to dwadzieścia dziewięć, ale na karcie naszego potwora mamy napisane, że po tym naszym finalnym rzucie musimy niestety przerzucić wszystkie szóstki. Tak więc posłusznie wszyscy gracze to robią. No i o, bardzo proszę, w tym momencie Piotr wrzucił dwa i jeden. Więc teraz mamy możliwość dzięki pozyskanym żetonom wcześniej w walce Za taki każdy jeden żeton możemy przerzucić sobie jedną kość. Niestety rany powodują, że te elementy są anulowane, czyli niestety mamy minus jeden, minus jeden do przerzutów po tym finałowym rzucie, a ten daje nam plus, czyli de facto no niestety jesteśmy na minusie. Tak więc mamy swój finałowy wynik. No i teraz sprawdzamy. Na tejże karcie jesteśmy w przedziale dziewiętnaście dwadzieścia dwa, więc otrzymujemy sześć punktów chwały. Te dodajemy do ostatecznego wyniku. No i klasycznie, kto ma najwięcej, wygrywa grę. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania i zaczniemy sobie czy od wykonania, no chyba wypadałoby. Wykonanie raczej nie odstaje od tego, co mieliśmy w pierwszej części gry. Nie jest poprawne, jedzie ewentualną taką fabularką fantasy, jak najbardziej oka nie kala, mi po prostu przypadło do gustu. Ale teraz najważniejszą rzeczą, którą powinniśmy przerobić przy dodatku tym i wszystkim innym, które będziemy recenzować i które recenzowaliśmy, jest to, czy ten dodatek spowoduje, że tę grę ściągniemy ewentualnie zakurzoną z naszego reguliku i stwierdzimy, że okej, dobra, muszę w to grać. I czy tak jest w przypadku Roll Playera? Wydaje mi się, że tak. Oczywiście ta gra, a dokładnie fani tej gry podzielili się przy pierwszej wersji na takie dwa obozy. Pierwszy, który był zafascynowany mechaniką, że fantastycznie układało się te kosteczki i co tu dużo mówić, ja raczej do tej grupy się zaliczałem, ale była również druga grupa, która stwierdziła, że okej, dobra, ułożyłeś tą swoją postać, do tej grupy akurat zalicza się moja żona i wiele jeszcze innych osób, które stwierdziły, okej, dobra, fajnie, poukładałeś te kosteczki, no ale co ta gra ma więcej i coś warto byłoby z tym zrobić. I rzeczywiście chyba osoby, które projektowały dodatek, bardzo dobrze słuchały, ponieważ dały wszystko to, co w grze R P G powinno być. Czyli mamy walki z potworami, są, zakupy, to na tym się poświęcało całą masę czasu, jest, budowanie postaci jest i oczywiście walka z finałowym bossem również się znalazła. Mi to jak najbardziej się podobało, aczkolwiek troszeczkę zastanawiam się, po co mamy takie elementy jak, nie wiem, przedmioty, miecze, tarcze, jak tak naprawdę do pojedynku z tymi pomniejszymi potworami, jak i również tym wielkim potworem na samym końcu, to po prostu nic nie robi, a i tak po prostu wszystko zamykamy w kosteczkach. No ale dobra, wszystkiego mieć nie można, ja tak czy inaczej ten, ten dodatek oceniam na plus. I to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!